Cześć kochani, witajcie znowu na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj przychodzę do Was z takim przepięknym wzorem na trójkątną chustę. Tym razem pokażę Wam, jak zrobić wzór na podstawie podwójnych słupków, a więc całość jest naprawdę bardzo prosta i bardzo szybko się robi ten wzór. Po prostu potrzebujemy nawinąć dwukrotnie nitkę wokół szydełka i w ten sposób przyspieszymy właśnie tę naszą robótkę. Oczywiście zaraz Wam również przedstawię włóczkę, jaką używałam. Włóczka ma przepiękny kolor z różnymi odcieniami właśnie tego koloru. Całość jest również ażurowa i przewiewna, idealna na lato. Tutaj em, po środku, jak widzicie, dobierałam dodatkowe e, oczka, em, aby właśnie powstał nam wzór trójkąta. A jak całość dokładnie zrobiłam, oczywiście zaraz Wam pokażę. No więc kochani, zaczynamy od włóczki. Jest to włóczka Fashion Cotton Light and Long od Rico Design, pięćdziesiąt gramów, dwieście metrów długości, siedem, czterdzieści siedem procent bawełny, czterdzieści sześć procent akrylu oraz siedem procent e, poliamidu. Całość przeznaczona na szydełko o rozmiarze cztery. Ja oczywiście będę używać trochę większego szydełka i jest to moja ulubiona szóstka. Jeśli chodzi o kolor, jest to kolor o numerze dwa. Mamy tutaj różowy kolor w zasadzie z różnymi właśnie odcieniami, ciemniejsze, jaśniejsze. I ja już zdejmuję etykietę i sobie wyciągnę ze środka początek. Zobaczymy, czy go łatwo znajdziemy. Jak widzicie, super, e, można to tutaj łatwo wyciągnąć ze środka i ja już prawie znalazłam nasz początek czy koniec. Włóczka składa się z takich wielu e, cienkich nitek, które są ze sobą splecione e, w jeden, e, w jedną grubszą nitkę, czy włóczkę. E, I aby zacząć tę robótkę, potrzebujemy najpierw magicznego okręgu. Aby to wykonać, e, kładę sobie w ten sposób e, włóczkę na dłoni, przeciągam e, włóczkę i mam tutaj właśnie taki okrąg. I najpierw robimy cztery oczka łańcuszka. Jak widzicie, mamy tutaj ten na dole ten magiczny okrąg. Możemy sobie go zaciągnąć, aby był mniejszy, lub rozciągnąć, aby był większy. Następnie po tych moich czterech oczkach, które przed chwilą nabrałam, nawijam dwukrotnie włóczkę wokół szydełka, wbijam się w okrąg i przeciągam włóczkę najpierw przez dwie pętelki, Następnie przez dwie znowu i znowu przez dwie. Dzięki temu uzyskaliśmy podwójny słupek. Tę czynność powtarzam jeszcze raz, a więc nawijamy dwa, dwukrotnie na szydełko włóczkę, wbijamy się w okrąg, przeciągamy włóczkę przez dwie pętelki, przez dwie i jeszcze raz przez dwie. Te pierwsze cztery oczka łańcuszka również liczą się jako podwójny słupek, a więc mamy już tutaj początek naszej robótki. Następnie robię dwa oczka łańcuszka, to będzie nasz róg. I robię już teraz drugą część tego rzędu, a więc podwójny słupek, drugi podwójny słupek i jeszcze będziemy musieli wykonać trzeci. O, jak widzicie, tutaj się pomyliłam i zrobiłam zwykły słupek. Musimy pamiętać o tym, aby zawsze nawijać dwukrotnie włóczkę, właśnie aby powstał nam podwójny słupek. I jeszcze raz robimy, czyli trzeci podwójny słupek. I tutaj jest już pierwszy rząd, zrobiłam to dwukrotnie, następnie łapię tę końcówkę i zaciągam ją. To jest nasz magiczny okrąg. I w ten oto sposób mamy już pierwszy gotowy rząd. Następnie przechodzimy do drugiego rzędu, nabieramy cztery oczka na wysokość i to będzie nasz e, pierwszy podwójny słupek. Obracamy naszą robótkę i tutaj w pierwsze oczko, które nam leży, yy, będziemy się wbijać. W tym miejscu tworzymy dwa jeszcze kolejne yy, podwójne yy, słupki. Nie zapominamy, aby dwukrotnie nawinąć włóczkę na szydełko i mamy już trzy yy, podwójne słupki. Następnie nabieram jedno oczko na yy, odstęp i tutaj już jestem na rogu i znowu robię trzy kolejne yy, podwójne słupki. Dwa już mam i na, robimy trzeci. Następnie w tym miejscu, ponieważ jestem na rogu, nabieram dwa oczka na odstęp. Następnie robię znowu trzy podwójne słupki. Nawijamy dwukrotnie, mamy drugi i jeszcze trzeci. I tutaj w ten sposób już przerobiłam róg. Jak widzicie, w tym miejscu powstaje dość duży otwór właśnie na środku. I robimy tutaj drugi brzeg naszego rzędu. Nabieram jedno oczko na odstęp, dokładnie tak jak po drugiej stronie i znowu w tym miejscu robię tutaj trzy podwójne słupki. Pierwszy już mam, robię drugi i jeszcze trzeci. Nawijamy dwukrotnie włóczkę i robimy trzeci słupek. I w ten sposób mamy drugi rząd gotowy. I przechodzimy już do kolejnego rzędu.
Jak widzicie, mamy w drugim rzędzie właśnie z każdej strony trójkąta po dwie grupy tych em, słupków i kolejno będziemy mieli po trzy, po cztery i tak dalej. Nabieramy cztery oczka łańcuszka na początek, obracamy całość i tutaj w oczku pierwszym, tak jak w poprzednim rzędzie, robimy jeszcze dodatkowe dwa podwójne słupki, następnie jedno oczko odstępu i tutaj wokół oczek odstępu z poprzedniego rzędu robimy kolejne trzy podwójne słupki. Pierwszy już mam, drugi robię i jeszcze trzeci podwójny słupek. Następnie znowu jedno oczko odstępu i już jesteśmy na rogu. Robimy w tym miejscu również trzy podwójne słupki, a następnie nabieramy znowu dwa oczka na odstęp w tym miejscu. Następnie znowu dwukrotnie nawijamy, robimy trzy podwójne słupki. Nawijamy dwukrotnie, wbijamy się przez dwie, przez dwie i przez dwie i mamy trzy kolejne słupki. Następnie jedno oczko odstępu, nie zapominamy, i znowu robimy podwójny słupek. Tutaj zapomniałam właśnie na, e, nawinąć dwukrotnie, a więc pamiętamy o tym zawsze i robimy znowu trzy e, podwójne słupki. Jedno oczko odstępu i znowu na em, brzegu tutaj robimy znowu trzy podwójne e, słupki. I jeszcze jeden. I tak jak już widzicie, w tym rzędzie mam z każdej strony trójkąta po trzy grupy słupków. Całość naprawdę bardzo szybko się rozwija, ma bardzo ładne dziurki pomiędzy. Ja zrobię jeszcze kilka kolejnych rzędów i zaraz wrócę, aby Wam pokazać efekt. W ten oto sposób wygląda nasza robótka po zrobieniu kilka kolejnych rzędów. Ja widzę, jak widzicie, bardzo ładnie się to rozwija. Już pojawił się nam nieco inny odcień. Tutaj w środku pojawił się troszeczkę ciemniejszy i znowu przechodzi w jaśniejszy. Jak widzicie, zostało mi jeszcze trochę włóczki.
I jak tutaj otworzę ten motek, to widać jeszcze właśnie te zmiany kolorów, czyli po drodze będą one nam się przeplatały, raz ciemniejszy, raz jaśniejszy. I ja zrobię jeszcze kilka kolejnych rzędów i znowu zaraz do Was wrócę. No więc kochani, już jestem z, u Was z ostatnim update'em. Chusta w międzyczasie osiągnęła już całkiem spore rozmiary. Ja przerobiłam cały motek i wyszedł mi trójkąt o długości metr czterdzieści na długim brzegu. Można oczywiście dobrać jeszcze więcej włóczki, wtedy będziecie mieli większą chustę. Dzięki temu, że jest tutaj właśnie dużo dziurek, bardzo szybko się robi ten wzór. Jak widzicie, jest to bardzo przewiewna, leciutka chusta. Jeszcze został mi tutaj taki kawałek włóczki, natomiast nie starczy on niestety jeszcze na cały rząd, dlatego zakończę już w tym miejscu. A więc w tym miejscu dokładnie właśnie obcinamy włóczkę, wyciągamy ją i zaciągamy, aby nic nam się nie spruło. Jeszcze tę końcówkę oczywiście wszyję do środka. I myślę, że tutaj już bardzo ładnie widać te przejścia kolorów. Tutaj u dołu jest to taki bardziej pomarańczowy odcień, czy łososiowy, a tutaj w środkowy, w środku taki typowy różowy. Następnie pojawił się właśnie znowu jaśniejszy i robótka zamknęła się takim łososiowym, powiedzmy. Chusta wyszła naprawdę przepiękna. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, nie zapomnijcie aktywować dzwonka i widzimy się w kolejnym filmiku na Zrób to Sam. Cześć!